Witajcie w kolejnym odcinku z Bad Bridge. Um, w ostatnim odcinku daliście aż siedem łapek, więc ciężko by tego nie było wykorzystać w kolejnym odcinku. Pamiętacie ten ostatni level? Ten level był bardzo ciężki. Spróbowałem go jakoś zrobić i ten most powinien wytrzymać. Nie, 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 to nie, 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 nie. Źle dałem ulicę. Um, widzicie? Tutaj to po prostu było chyba najprostsze rozwiązanie. Dobra. On po prostu zrobi takie dwie kopuły, po których one sobie umią przejechać, no. Prostsze, prostszego nie...
Rozwijaj swoje gospodarstwo dzięki produktom finansowym.
Spadaj. Spadaj, reklamo, nie lubię reklam, nie, nie, naprawdę. Um, gdybym, gdybym mógł, to bym serio wcześniej zapamiętał w odcinku, przed odcinkiem nawet wcześniej, żeby to po prostu zrobić. Dobra. Hydraulika przepływa statek, hydraulika jedzie auto. Hmm, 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 hmm. Co? Eee. I tylko siedem ulic mam? A. Tak, żeby nie kombinować tutaj dali. Ewidentnie. Hydraulik mam nieskończoność, a więc ja to wykorzystam. O, tak, już wiem nawet co zrobię, bo mamy metal i sznury. Gdy mamy metal i sznury i mamy ty, taki budżet, to ja już po prostu wiem, że to będzie idealne. Dokładnie. Wszystko będzie idealne, ideolo. Copy. Tak, żeby wszystko było równo. Nie ma tutaj nic krzywego, nie u mnie. Nic krzywego, nic. Nie, tu nie może być. Dobra, teraz z metalu robimy taki trójkącik. No i hydraulika, która może wyrwać to. No. Eee... I ty teraz tam nie sięgasz, hydrauliko. O nie. A tu sięgasz. Sięgniesz? Nie sięgniesz. Dobra, to niech będzie, że tak. Taka, taka jest moja reakcja na to wszystko.
Ta ona przyciąga, a te dwie będą odpychały. No. Dobrze, przepraszam. Dobrze, no. Co tutaj nie działa? Halo? Cze-, cze-, czemu tak? Czemu ta ulica... Taka jest moja reakcja na te budowanie mostów. No. Lepiej tego nie mogłem ująć. Mm. Serio? Nie! Czemu to musi być takie badziewne? Przepraszam. Prze-, przepraszam. Halo. Dobra. Mm, mm, mm. Czy hydraulika sięga odrobinę dalej? Tak, sięga. W sumie tego to nawet ruszać nie ten, więc żeby było... Wiecie, co ja zrobię? Po prostu usunę to, bo ja myślałem, że dwa mosty muszą się tak jakby podnieść. O. Ale tu nie chodzi o to, żeby się dwa podniosły, tylko o ten jeden, bo ten drugi to chyba bez, po prostu bez sensu. Gdyby tu była druga łódź, to by jakby miało sens. No. Ale nie ma tu drugiej łodzi, więc... O. Nie, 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 dobra. Tutaj trzeba zrobić po prostu to wysokie, no. Budżetu jest dużo. A... Dobra, sięgniesz, sięgniesz. Eee, to się nie chciało trzymać. Eee. No, no. Więcej niż sto procent to nie ten. No to i tak go rozwala. Eee. Nie, dobra, to zostaw. Ej, on mi tutaj próbuje zrobić wszystko, żebym ja nie wygrał. Dobra. Tu usuń, ty idziesz.
To będzie sposób na przyciągania wszystkich. Eee, zły sposób, bardzo zły sposób. Może zostaniemy przy normalnej. Tym, może, że tak. Mm. A jeszcze tylko sprawdzę, i, o ile tutaj trzeba to bardziej podnieść. O, bardzo trzeba to jeszcze podnieść, bardzo. To może tak zrobię. O! O. Chciałem już powiedzieć od razu lepiej, ale wtedy się zarwał mostek. Nie, bo to jest już... Niech będzie. Usuwam to wszystko, bo ja bym chciał, żeby najpierw jedna strona działała. Działała. No to ulica musi wychodzić poza ten statek ogólny. Dobra, on tam, tam to jest dosłownie centymetr, którego już nie potrzebujemy. Ym, no, budowanie mostów w tej grze jest po prostu straszliwie problematyczne, ciężkie, niedobre i takie słabe. Dobra, mamy te trójkąty, wszystko jest super. Tu, czy tu jest jeszcze jakiś sekretny ten, którego nie widziałem wcześniej? No nie ma. Dobra. Robię coś takiego. To się będzie na drewnie utrzymywało. I na tym metalu. Sa-, sam ten taki się trzyma. Sam ten taki się trzyma. O, ej, co jest? Hej, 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 hej. Ty, ty, ale ty, co, co, ty, co, co? No, tak, te z drewna nie było dobrym pomysłem. Metal tu jednak króluje. Czemu to się przewraca? Nie! I znowu cała budowla na nic.
Hmm. Myślę, jakby tutaj ułatwić sprawę. Chyba mam na to bardzo dobry pomysł. Mm. sto procent. Okej, coś takiego, żeby się tylko ten duży most podnosił, a nie gdyby ten mały. Ten mały kawałek może zostać, jak mówiłem, to są tylko centymetry dzielące most od tego statku. Tutaj trzeba po prostu, no, myśleć, kombinować wszystko naraz. Serio, będę cały odcinek siedział nad tym jednym daremnym mostem. Chyba mam na to nawet dobry pomysł. Tutaj robię jakieś byle co.
To się za mało podnosi. O! Nie, on i tak o to zahacza. Ale to jest to, to jest to. To trzeba po prostu dalej. O. I takie dalej, że aż w ogóle. O! Działa. Jest idealnie. No teraz, żeby tak agresywnie tego nie opuścił. O, o właśnie. Właśnie tak. Jest dobrze. Dobrze. Działa. To działa. On naprawdę po tym przejedzie. Tak. Udało mi się to zrobić, nie przekraczając budżetu. Dzisiaj będzie chyba dłuższy odcinek. Jeżeli lubicie dłuższe odcinki, to dajcie znać serdeczną łapką w górę. A my jedziemy! A czterdzieści dziewięć tysięcy w budżecie, taki ciężki autobus. Nie dziwię się, że mamy tyle kasy na, na koncie. Na zbudowanie tego mostu. Mamy do przewożenia cały autobus. Okej. Okej. Nie, bo to tak nieładnie wygląda strasznie. Znaczy tutaj to było tutaj dobrze. I jeszcze tak. Okej, on nawet dobrze tutaj trzyma. Nawet, nawet.
W tym odcinku są chyba najtrudniejsze mosty. Dobra, teraz sama budowla się trzyma. Nie wiem, co ja tutaj robię. Ja po prostu kombinuję jakoś. No. Może... Może... Może kiedyś się uda zbudować most. Okej, okej, już nie mam metalu, teraz tylko pozostaje mi drewno. Tutaj w tym odcinku metalu jest no mało. Nie, nie mogę go używać w nieskończoność. Znaczy na tym poziomie, bo w tamtym poziomie mogłem. Widzicie, mam zero metalu. Zero metalu. A jeżeli obejrzeliście cały odcinek do końca, tak, tak, to napiszcie tak, że obejrzałem cały odcinek do końca. Wtedy będzie bardzo mi miło i będę wiedział, że lubicie tą serię. I będę ją nagrywał. Ale szykuje się chyba też odcinek z Baldiego, coś tak myślę. Z naszym dobrym nauczycielem. Jego autobus chce przejechać przez mój most. Ech, to już wygląda źle. To po prostu, to nawet nie muszę nic tutaj ten. To po prostu już samo w sobie tak źle wygląda.
Przejechał! Przejechał i zmieściłem się w budżecie. Przejechał i się zmieściłem w budżecie. Dobra, myślę, że to będzie ostatni poziom. Tak myślę, ale czy to wiem? No nie wiem. Dobra. No, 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 no. osiemnaście tysięcy, tylko drewno, wielka wywrotka, most do góry, no. A, lepiej w tego w słowa nie da się ująć, no. To takie krzywe wychodzi, a ja bym chciał tu mieć prosto jednak. O, no jest nawet git. No bez metalu będzie tutaj ciężko. Bardzo ciężko. Spokojnie, ta ciasnota to nie jest, są podpory. Są, to są y, takie podpory, które będą trzymały te podpory, żeby te podpory, które trzymają most, nie spadły. Bardzo logiczne. Pycham po prostu drewna, gdzie się da. Ach. Pamiętajcie, tak nie róbcie. W domu tak nie róbcie. Nie budujcie takich mostów. Takich niestabilnych bardzo. Ale już jest over budżet. Dobra, jedziesz! Zawalił się od razu! Zawalił się od razu. Więc no, przekroczyć budżet muszę. Ym, no, na pewno wiem jedno. Ten poziom nie jest łatwy. Wiecie, jak zrobię, żeby szybciej było w ogóle?
Lekko przekroczyłem budżet. Aj, się nie udało. Lekko przekroczyłem budżet. No lekko te dwa tysiące, ale no. Ale przejechał. Ale przejechał. Tak, więc ja żegnam was. Zostawcie łapkę w górę. Trzy łapki w górę pod tym odcinkiem. Będę wiedział, że chcecie więcej i napiszcie w komentarzach, że tak, obejrzałem cały odcinek, a to bardzo długi odcinek, więc do zobaczenia i cześć.